Co ty, gościu, tutaj robisz? Wypadł mi stąd. Ła!
Jasna cholera! To znaczy, dobrze jest. Tak, jeszcze jedna małpka do krematorium. Zamknij się.
Nie ma właściwie szyi. Bieda, wygląda, że umiał strasznie. Dobra. Idziemy. No cud. No, bardzo dobrze. O, artefakt. No to schowaj sobie chociaż tego wziąłem. I co ja mam tu teraz niby zrobić? Co niby rzeczy mam się przesunąć?
Wiesz co? To naprawdę zadziwiające. Wy małpki i sposób, w jaki rozwiązujecie swoje problemy. Jak sobie w ogóle radzicie, dysponując takimi małymi, pojedynczymi móżdżkami? Jak znosicie tę koszmarną ciszę, nie słysząc myśli każdego ze swych braci?
A co się to gościu obchodzi? Jakoś sobie radzimy i nie jestem małpką. Nie jesteśmy małpkami, tylko ludźmi, tak? Ludzie, tak? No dobra, mniejsza o to, ja więcej. Hmm, ciekawe jak to sobie będzie zlatywało. Isiu. Fajnie. Komputer. Oni tu wszędzie mają internet.
Przyszedłeś? Ja nie myślałam, że zadasz sobie tyle trudu. Mój współpracownik z laboratorium jest strasznym pesymistą. E, był pesymistą i zaraził mnie czarnowictwem. Nie tak dawno temu próbował się tu do mnie przedostać.
A widzisz?
Wygląda na to, że trochę się spóźnia. Będziesz musiał skorzystać z okrężnej drogi i wyjść na powierzchnię.
Dzięki.
Bądź ostrożny.
Aha, lepiej.
Jeśli nie zabije cię niska temperatura, to cóż, powiedzmy, że miejsce, które wybrałam sobie na kryjówkę, nie należy do najbezpieczniejszych. Dobre wieści. Yy, dobre wieści. Yy, ach tak, myślę, że mam lekarstwo. Cóż, nie jest to coś, co uratuje sytuację, ale powinno wystarczyć, by pomóc tobie.
Cieszę się.
Nie wydaje mi się, żebym była zarażona. Starałam się być ostrożna, ale jeśli przyjdziesz mi na ratunek, a ja spojrzę na ciebie jak na pieczonego kurczaka, to będzie znaczyło, że nie do końca mi się udało.
Hm.
<laughs> Przepraszam, to nie było śmieszne, co? Nie, raczej nie.
Psst.
Mam nadzieję, do zobaczenia wkrótce.
Tak, tak. Lekarstwa, ratunek, ocalenie świata.
Jak zwykle.
Same komunały i absurdy. Naprawdę sądzisz, że postępujesz właściwie? Twoja moralność to tylko trudna do usunięcia plama, ślad po dawno zapomnianej religijności.
E, tak. E, cieszę się, gościu. Daj mi przeczytać. No właśnie. Lekarstwo. Co prawda obudził się pewnie wąt- pewne wątpliwości, ale nie miałem wyboru. Zdecydowałem się odszukać Amabel i zrobić co trzeba.
Jezu, jestem na zewnątrz. Zimno mi.
Brrr, tak naprawdę to wcale nie jest mi zimno. Staram się tylko sprawić, byś lepiej się poczuł. Ten twój mózg to rzecz wyjątkowo nieudolnie zaprojektowana. Tracisz przez niego masę ciepła.
Lepką substancją. Tu nic nie ma. Fajnie. Kurde, zaraz zamarznę. No cudownie po prostu.
Na twoim miejscu, a w pewnym sensie na nim jestem, głupawym głosem zadałbym sobie następujące pytanie. Czy ten most rzeczywiście się zawalił, czy to tylko mój dobry kumpel Clarence robi sobie ze mnie żarty?
Pełna jest. Eee,
Odpowiedź, mój małpoludzie, jest taka, że sam nie jestem pewien. Jest tylko jeden sposób, żeby się przekonać. Proszę, nie zabijaj nas obu.
eee, fajnie. Dobra, ogrzejemy się. Trzeba coś wykombinować z tym mostem. Przecież tam muszę wrócić. Mam zapalniczkę. Tam to coś trzeba ten... A nóż może? Nie. Za cienkie albo z... To jest grubsze. Tylko mi nie spadaj. No. Teraz coś jakieś do ognia. Mogę to podnieść? Mogę. Idź tu. Nie spadaj mi tylko, ziomek. Teraz to mogę przesunąć troszeczkę. Nie, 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 nie! Chodź tu. Chodź tu. Jezu, nie! Cudownie. Do ognia. Stan zdrowia jest dobry. Tak. Nie, połóż to na tym. Połóż. No, chodź tu. No. Siedź tu. Stój, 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 stój. Jeszcze by się coś tutaj przydało. Dobrze. Jest dobrze. Teraz trzeba to jakoś przeskoczyć. Jedno tu. Mogę to podnieść? Nie, mogę to tylko przesunąć. Jak stan zdrowia dobry. O, tutaj są jeszcze te, to już w ogóle jest git.
A nuż mi się uda. O, o. Tak. Ostateczną niewiadomą.
Na twoim miejscu, a w pewnym sensie na nim jestem, głupawym głosem zadałbym sobie następujące pytanie.
Padłem?
Czy ten most rzeczywiście się zawalił, czy to tylko mój dobry kumpel Clarence robi sobie ze mnie żarty?
Ach. Mm.
Odpowiedź, mój małpoludzie, jest taka, że sam nie jestem pewien. Jest tylko jeden sposób, żeby się przekonać. Proszę, nie zabijaj nas obu.
A, najwyżej ciebie zabiję. Chodź tu. Stój, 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 stój. No proste, że... Umiem, umiem to złapać. Jestem hardcorem. Dobra. Nie dotykaj tego, nie dotykaj tego. Stan zdrowia dobry. Jeszcze nie umieram. Całe szczęście. To jest dziwne. Idź się ogrzej. Notatnik. Nic teraz nie mam do zrobienia. Dobra. Tu muszę przeskoczyć przecież to za daleko te dwie. Dobra, dobra, przyniosę drugą. Ej, dobra. Nie przewracać mi się, kurde no. Nie mi się... Nie, nie, nie leć! No i dupa spadła. Na dół. Kic. Au! Chodź. Bez ciebie mi się mój plan nie uda. No, bo bym spadł. Dobra, czekaj. No, akurat mi się ustawiłeś. Miłaś. Gdzie najbardziej wystaje? Tam.
To musi być obok siebie, inaczej mi się nie uda. Tak sądzę. Nie, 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 no, no, o to chodzi, o to chodzi. Jezu, dlaczego to mi to robi? Odsuń się. Stan, stan zdrowia jest dobry. Polecę się ogrzać. Nie, to jest ogień, nie ciemna lepka substancja. Ale w beczce to tak. Dobra, starczy. No, a bez kitu. W tą stronę potrzebuję jak... Dlaczego to się odwraca? Chodź tu. Jezu, to jest bardziej skomplikowane niż bym chciał. I git. No, można powiedzieć, że się udało. To położyć. <laughs> I dead. Dobra. Teraz on znowu będzie gadał do mnie.
Na twoim miejscu, a w pewnym sensie na nim jestem, głupawym głosem zadałbym sobie następujące pytanie. Czy ten most rzeczywiście się zawalił, czy to tylko mój dobry kumpel Clarence robi sobie ze mnie żarty?
E, robi sobie ze mnie żarty.
Odpowiedź, mój małpoludzie, jest taka, że sam nie jestem pewien.